Witam, dzisiaj e, przejazd będzie Manem N G dwa siedem dwa, jak wszyscy już się mogą domyśleć, jest to przejazd na O M S I dwa. Pierwszy nasz wspólny, bo dzisiaj jest ze mną... Pierwszy wspólny na O M S I dwa, bo dzisiaj jest ze mną Invis.
Właśnie, cześć wam wszystkim i waszym zdrówko kolą.
I co?
Ja popijam właśnie kolę.
No, a mi nie dał.
Masz wirtualną kolę.
Ja to sobie zapamiętam. Mam, mam stary autobus.
No jakie oszczędności, widzicie, jakie oszczędności robi, że zatrzymuje się i gdzie, ale gdzie jedzie na dół.
Moment, ale mam stary autobus i on nie powinien odjechać.
<laughs>
Dwa czy jeden? Jeden, dobra.
Co klucza?
Nie, na Kontaja lecimy.
Jeden. No, no.
Tutaj w ogóle silnik.
Co?
A nie, bo wyłączony.
A no, można tak nabić trochę powietrza.
A co to jest tak właściwie?
Teoretycznie to właśnie też się nie wiem, od czego to jest, nie mam pojęcia.
Ważne, że działa.
Może tak bez funkcji.
To taka lipa by była.
No. A wiesz, tam nie wiem, czy mi się zdaje, czy to, czekaj, w którym to modelu było tutaj? Czy nie tutaj? E, o tak. A może to nie w tym modelu było.
Ale co?
U góry jakiś przycisk znalazłem pod tym, pod... E, tylko nie wiem, czy to było tu w N G, czy jakimś innym modelu. I się też zastanawiałem, od czego on jest.
Ale w czym tutaj taki o?
Tu...
To jest w dodatku płatnym.
To, nie, nie o to mi chodzi. To było staro na pewno. Taki przycisk znalazłem tam gdzieś właśnie w tych okolicach. I się zastanawiałem, od czego to jest, bo też jakiś... Nie zauważyłem jakiejś funkcji.
Dobra, jedziemy.
Jo.
Bieg bym rzucił.
Nie, na luzie jest. Większe oszczędności zrobisz.
Ale dojadę.
Nie tak jak kurde ostatnio już jechał perką. Normalnie tak grzali, że myślałem, że zaraz zajadą tą perkę. Jechałem na pierwszej zmianie, jak jechałem do szkoły, to jechałem z jednym kierowcą, grzał tak, że myślałem, że ją zajedzie. Na drugiej zmianie ten, jadę i jechał drugi kierowca i też grzał tak, że myślałem, że zaraz zajedzie tą perkę.
No jak? Byle zaje... Byle nowy aut... No. Żeby nowy autobus kupowali. No i się drzwi zepsuły, no.
Jedynki, jedynki ruszał yy, i było tak, jeden, dwa, trzy, cztery i, i full, nie?
Opóźnienie miał.
No.
No bo jeździ do opóźnienie. Jeszcze było tak fajnie, bo było jeden, dwa, trzy, zgrzyt, cztery.
Ale przynajmniej wiedziałeś, na jakim biegu jedziesz.
No wiesz, ale nie, bo wrzuciłem
Ścina mi się. Na plusie to było, że jadę za szybko, czy że mam takie opóźnienie?
na plusie.
Na plusie to chyba było, że za szybko. Ciii.
Nie wiem. <laughs> Brawo!
Ciii. No kurczę, jak tam miałem przejechać inaczej?
Wszedłem pola sobie poli.
Tam, tam się nie zmieścisz tym autobusem.
No to musisz czekać, aż drugi pas wolny.
<laughs> No tutaj, żeby był drugi pas wolny. Uuu, psuje mi się wyświetlacz.
Na razie widzę przez serię, tak nie zaczął widział.
Plus to, że opóźnienie, panie majster.
Ja mu się... O, to to mówiłem.
Na Ibisie plus to opóźnienie.
No. No to dobrze mówiłem.
Dwie minuty już opóźnienia na dwóch przystankach? Nieźle.
No wiesz, jak się wyjeżdża taki opóźniony.
Przecież z pętli wyjechałem chyba trzy czy cztery sekundy szybciej.
No taki... Ja jeździłem to C, kierowca sobie poszedł po kawę, nie? I się, i się tu tak otwieram okna, no, no jest dobrze. Ja mówię, no nie jest dobrze w tym czasie.
Czepiasz się, kawa też musi być dla kierowcy.
No to mówi, że to, no jest dobrze, to mówi, że jest to tam, ważne, że kawa jest, nie?
Ty. A w którym to, na której to mapie była przerwa na kawę?
Na jakiej mapie? Na mapie Nowy Sącz.
Jestem ciekawy jak...
Taka bardzo realna ta mapa była.
Te. Ale nie, serio, na jakiejś mapie był kod to Ibis, przerwa na kawę.
A może, może.
Teraz nie wiem, która.
Ja się ostatnio bawiłem w Grundorfie wyświetlaczem.
I co żeś zrobił?
Nie no, tak, tak testowałem różne głupoty.
Tak o. No trzy minuty opóźnienia. Jak to się robi, nie wiem.
No właśnie, nie jeździ to. A widzisz, zielona fala prawie, że jest, no.
A czekaj, a ja włączyłem dobry rozkład?
Nie wiem.
Tak dla zwału, żeby nie było, że włączyłem w drugą stronę i dlatego mam takie opóźnienie.
No to może zobacz, jaki masz następny przystanek. Powiem, albo zobacz na insercie na insert daj i zobacz, jaki jest.
Kormoranów, Kresowa, Axentowicza, dobrze mówię. A mam sześćdziesiąt osiem.
No, no właśnie. <laughs> Gratulacje!
A powinienem mieć osiemdziesiąt dwa.
No to daj sobie, byś zaczynał z tego przystanku. Czekaj, tu ile to jest ale jaki jest?
O, to jest przez Komuny Paryskiej.
No, no nie wiem, czy jesteś teraz jesteś czasem?
Dobra.
Jak testować grę?
Oj tam, oj tam, mały taki.
Pojechałeś, jechałeś dobrym kierunkiem do...
No tylko mały błąd, już nie ten restart. No. I teraz chwila prawdy zaraz będzie.
Kierunek właściwy.
Co?
Marek się, Marek się spycha, no.
Ale wjechałem ładnie, nie trąbił.
A,
Czekaj, teraz chwila prawdy, czy się zetnie, czy nie. W sensie jak będziemy tak mniej więcej z górki.
mnie się tak tak ścina, ale dobra.
No to u ciebie ścina na YouTubie. Sorry, na Skype'ie. Jechałem dzisiaj.
Naprawdę.
S D K miał tylko światła i dookoła świateł miał teksturę drzew.
Widziałem ten screen na forum.
O, A, pojechał. Korek robię, ale nie będę jechał więcej niż czterdzieści. Ale tutaj naprawdę w, na tym odcinku akurat w realnym Szczecinie też zawsze się robi korek za autobusem.
To
Boah, was ist das?
autobus ten.
Ja, das ist ja unglaublich.
Jak ten autobus zatrzyma przy
Da ist schon gewonnen.
że się dają takie.
Strasznie cię tnie.
No to mówiłem, że mnie będzie cięło. No.
No to co, na TeamSpeaku to ci obrazu nie wyślę.
A to nie wiem, czy na TeamSpeaku będzie lepiej, to mówię, że mnie będzie cięło.
Nie powinno tak ciąć, ale ci obrazu nie wyślę na TeamSpeaku. A nie będę tweetował. Twitch, sorry, twitchował.
To, a to ja mówię, że możesz mi na... A no, ale... Dobra, <laughs> zakręciłem się.
Co na Skype'ie ci wysyłać obraz, a na Twitchu dźwięk. Może by to miało swój jakiś sens.
W jakim Twitchu?
W sensie, oj, to nie Twitch, tylko nazwa mi uciekła. S- nie Steam.
No.
Jaki Steam? Team Team.
No. Ja nie mówię o TeamSpeaku teraz. Jest, jest coś jak YouTube.
Oczy.
Oj. No Twitch. Nie.
No to, no, to jest, to jest Twitchem.
I tam streamujesz.
A i byś robił, no nie wiem. A na pewno by była jaka lepsza jakość, na to nie wpadłem w sumie.
Ta, to od razu byśmy mogli streamować wszystkim.
No no, to można takie coś zaplanować. Napisać na przykład na forum, że o tej o tej całej transmisję, może by coś z tego było.
Możliwe. Nie wiem, ale udało mi się przejechać Wilcza Wiadukt, więc jest postęp. Bo ostatnio jak próbowałem przejechać, to mi ścięło.
Właśnie Rudy się pytał, czy, czy coś tam nie ma jakiś odcinek.
Ale ci powiem, że jak zmieniłem antywirusa, to jest lepiej.
Jak się Avasta używa, tak jest.
No właśnie teraz używam Avasta.
Go. <laughs>
Wcześniej używałem jakiegoś tam Delfina czy coś takiego.
A to jeszcze gorzej.
On tam miał e, blokadę, nie? Aplikacji powyżej czterech gigabajtów. I dlatego mi ścinało. Jak omsi wkraczało w zasobożerność więcej niż cztery giga, no to już to ścinało, nie?
A? A to, to, to ciekawe, ciekawa blokada, ciekawa.
No, ciekawe.
Ja, ja używam A V G, nigdy mnie nie zawodzi.
W sensie A V G też korzystałem, tylko jak sprawdzałem teraz na testach, to ten Avast najnowszy jest lepiej rankingowany, wiesz? Bo sprawdzałem, też korzystałem, na laptopie jest na przykład A V G, nie?
Ja używam A V G. Ja muszę pendrive'a przeskanować, bo ostatnio w szkole jakieś trojany były.
W szkole Trojany.
No bo Avast kochany.
Avast krzaczy, nawet jak nie krzaczy.
Avast, Avast skrywa y, wirusy w programach na programowanie, skomplikowanie.
No jeśli nic nie mówię, w szkole mam takie komputery, chłopie, z którego mówił nam dyrektor osiemdziesiątego piątego?
Nie, na jednej pracowni są komputery takie dosyć słabe, ale za to na drugiej są bardzo dobre.
U nas jest z pięć pracowni. Czy z siedem.
No wiesz, są obecnie są dwie, jeszcze na razie trzecia ma być, które będą, ale jeszcze nie ma komputerów.
To czekaj, u nas jest jedna, gdzie są dobre kompy, ale są złożone, bo jest sala remontowana i nie można ich przełożyć, bo nie. To jest najlepszy argument.
<laughs>
Co tam dalej? E, później, no. Jest jeszcze taka fajna sala dziewiątka, na której mam lekcje, systemy operacyjne. I tam jest właśnie fajnie to zrobione, bo są nowe kompy.
No. A ja właśnie tam mam systemy operacyjne tam w tej sali, gdzie są dobre kompy zazwyczaj i programowanie tam mam.
Do jakiej ty szkoły chodzisz? <laughs> Czyżby nie do z... A nie, no nie mogę, bo mnie dyrektor zjedzie.
Nie no, ja, ja mieszkam w Nowym Sączu, więc nie chodzę do tej samej szkoły co ty.
Ale, sa ale komputery w salach się zgadzają. W dziewiątce są dobre komputery.
Tylko że u mnie sale komputerowe to nie jest dziewiątka, nawet u mnie sali, czekaj, sala numer dziewięć, to by wychodziło gdzieś koło, koło gdzieś W C, nie, W C jest dalej.
Patrz, nie jeździ, jeździ tylko jedna ciężarówka, nie trzy.
Brawo! <laughs> I sportem!
Ale nie, dzisiaj grałem jakieś, ile, dwie godziny temu? Bo czekałem, akurat mi się ładował filmik na YouTube'a, a chciałem pograć w multiplayer na y, tego Black Opsie, to nie mogłem, bo mnie ping, ping miałem za duży.
No.
Gdy sobie przejechałem i mnie i krążyły sobie trzy.
No, no. No ja właśnie tak jechałem ostatnio i też krążyły korek taki do ronda. A ja wpadłem, wpadłem na jakiś pomysł, żeby to y, zniwelować, że tak powiem.
Wcinamy się czy czekamy? Zatrąbił.
Wiesz? Hej. Słyszysz?
Co? Że wpadłeś na pomysł, żeby to zniwelować.
Wiesz, wpadłem na pomysł, no.
A jaki?
No, żeby podmienić ten, te, te ciężarówki na jakiś dziwny model.
No to wtedy nie będzie ciężarówek. O to chodzi, żeby ciężarówki też były.
Ale to, to nie będzie ciężarówek, ale to i tak coś, nie? Tak w ogóle to dojechaliśmy do, do, do końca, do, do końca dojechali.
Nie, nie, Alice podmienić. No nie? Czekaj, to teraz robimy...
Jakoś to za szybko, za szybko.
Oj, nie to wyłączyłem. Teraz wyłączę rozkład. Pojedziemy na rondo i pokażemy, jak się przegub łamie.
No. Ty, ty zrób zjazd do zajezdni.
To jest zero dziesięć.
<laughs> Albo jakiś, albo jakiś inny kierunek.
Źle włączyłem. Co on mi tak skacze?
No, aktualizacja, aktualizacja sterowników.
Pansujący. Patrz, pansujące autobusy. Impreza.
Filmik na ten... Na, czekaj, to był filmik? Filmik ktoś stawiał. To mu się sam przegub tak przesuwa.
No ja to widziałem, ale u mnie się nie przesuwa przegub.
Tam sek, sama sekcja B.
Dobra, jedziemy.
I korek.
Czekaj, aktualizacja sterowników.
Co aktualizujesz?
Nie chcę. Nie chcę.
Dobra, dojedziemy z góry, będzie wyżej.
Ale widok.
No właśnie przegub, widać jak się przegub łamie, nie?
No, widziałem przez chwilę taki fajny był widok, że nic nie było.
Patrz, już stoi, już ta ciężarówka stoi.
Czekaj, bo na razie mam stop klatkę i przed rondem, to jest taka wytrzymała.
Widzisz, teraz jestem na skręcam. Jestem złamany w prawo.
Chyba stop klatkę jak złamałeś.
Widzisz, teraz jestem na maksa złamany.
Żebyś nie złamał brzuchu.
Nie złamie. To do tyłu się tylko da złamać.
Taki alarm się włączy i to...
O, wjedź mi ode mnie jeszcze, nie? Tym żółtkiem. Ale tego, tego, ten nowy pojazd, co on wszedł, A I, to nie widziałem go jeszcze. Jedź po ten korek.
Ale mówisz o tym Mercedesie przejeździe.
No, coś takiego.
Widziałem już. O, pewnie traktor leci. No taką to
Chodź, złamiemy gdzieś przegub. Tak na koniec filmiku złamiemy przegub. Wiedziałem, że w niego wjadę, ale już mi się nie chciało w lewo.
to, to, to ze bo mi kręci.
Nie chciało mi się już w lewo kręcić. No to nie cierpi jeździć na trzy. Dobra, łamiemy przegub. Tutaj w uliczce. Pokażemy system łamania przegubu. O. I przegub złamany. Teraz podjadę do przodu. No chcę jechać do przodu. O, i już przegub nie złamany. Yeah. W sensie to jest system ostrzegania przed złamaniem z przegubu. Od razu powiem, tu nie słyszysz? Halo, halo. Halo. O, tu mapa jest zrobiona. Ciekawe, nie przełączę. Mam nadzieję, że mapa nie zrobiona. A Invis się gdzieś wyłączył. O, już mapy nie ma.
O, autobusa i jest. Jest przystanek.
Dobra, jestem już.
O właśnie. Mówiłem, przegub się złamał. Ale już działa, bo ruszyłem do przodu.
No to dobrze. Dobra.
I przy okazji zwiedzamy Szczecin, tam gdzie nikt zazwyczaj nie jeździ.
<laughs>
Tu powinien być wiadukt. Taki o, i most.
No.
O, a tam masz resztę Szczecina. Hej! Widać wnętrze ziemi.
<laughs> Mogłeś tak lepiej się złożyć i byś tak fajnie to zawrócił.
O, patrz, jeszcze. Patrz, jak się złamałem. No dobra, to co, kończymy, nie?
Tak, podkładał się, no.
Nie, kończymy, nie? Bo nie ma co się przedłużać tego.
No, to miałem właśnie chwilę na myśli.
To co? O, ogólne działanie przyboru chyba pokazaliśmy. Jedyne co tu jest jeszcze, to jest obniżanie go.
Właśnie, jak, to jest dobre pytanie, czy ktoś wie, jak się obsługuje tą rampę.
Rampy nie. <laughs> Rampy nie umiem. Ale czemu on się nie chce obniżyć? Mniejsza.
Przystankowy?
Co?
Przystankowy?
A nie to kliknąłem.
No właśnie, tam
Dobra, obniżył się, no mniejsza. Ale winda nie działa.
no, wiedziałem, może jakoś się tam obsługuje, ale nie wiem.
Może gdzieś jest jakiś przycisk blokujący.
Dobra, to może zakończmy ten filmik. Do zobaczenia w następnym.
Ta, to już jest to zbyt kompromitujące. Dobra, to do zobaczenia. Hej.